Cześć! Co powoduje, że film wygląda filmowo? Dodajmy czarne paski, zwolnienie czasu, odpowiednie kolorki, dużo ziarna i jedyną słuszną muzykę. Mamy to. Dobra, a teraz na serio. Jeśli mówimy o filmach, które zwykle oglądamy w kinach, to u podstaw istnieje kilka technicznych elementów, które powodują, że film ogląda się właśnie jak film.
Hey, Mom, what do you think?
You look like a gangster.
Zacznijmy od słynnych 24 klatek na sekundę. Dlaczego 24, a nie 30 czy 60? Po pierwsze, trzeba zrozumieć, że film to nic innego jak bardzo dużo zdjęć. Popatrzcie, jeśli nakręcimy coś w 24 klatkach na sekundę, to tak naprawdę w pewnym sensie robimy 24 zdjęcia na sekundę, które są wyświetlane po sobie. Jeśli nakręcimy w 50 klatkach, to tę liczbę zaokrąglając podwoimy. Spowoduje to, że ruch dla naszego oka będzie bardziej płynny, gdyż obejrzymy więcej zdjęć w czasie tej jednej sekundy. Świetnie to mogliście zobaczyć, oglądając Hobbita. Ruch wydawał się bardzo wyraźny i płynny. Można było odnieść wrażenie, że wszystko dzieje się w dziwnym tempie.
Leave Sauron to me.
Teraz wróćmy do tych 24 klatek. Skąd one się właściwie wzięły i dlaczego uważa się, że one właśnie dają filmowe odczucia? To stwierdzenie jest troszkę naciągane i w zły sposób sformułowane. To nie 24 klatki powodują, że obraz wydaje się filmowy. Nigdy nie było takiej zasady. To nasz umysł po latach oglądania filmów nakręconych w 24 klatkach tak się do nich przyzwyczaił, że wydaje się mu, że to jedyna słuszna filmowa prędkość. Gdyby filmy przez lata były kręcone w 30 klatkach, to wydawałoby się nam, że to 30 klatek jest idealne. Dawniej, gdy jeszcze nie było dźwięku, filmy kręcono w różnych ilościach klatek, od 16 do ponad 20. Często nawet zmieniały się w obrębie jednego filmu. Wszystko to powoduje znane nam zabawne przyspieszenie czasu i rwany obraz, jednak nikomu to nigdy nie przeszkadzało. Problem pojawił się, gdy wkroczył dźwięk i trzeba było go zsynchronizować z obrazem. Upraszczając i skracając sprawę, okazało się, że kręcenie w 24 klatkach najlepiej współgra z synchronizacją dźwięku, no i tak już zostało. My przez lata, oglądając filmy w 24 klatkach, tak się do tego przyzwyczailiśmy, że no, <laughs> resztę już znacie.
You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.
Przejdźmy teraz do stopnia otwarcia migawki, co przekłada się na poziom rozmycia ruchu. Tutaj również mamy pewne filmowe wskazania. Zacznijmy od tego, że w kamerach filmowych, tak jak i w aparatach, istnieje migawka. Działająca migawka wygląda mniej więcej tak. Jest obrotowa, przez chwilę pozwala naświetlić film, następnie zasłania dopływ światła, mechanizm przesuwa negatyw, udostępniając kolejną klatkę. Migawka następnie odsłania dopływ światła. Proces powtarza się 24 razy na sekundę, bo mamy naświetlane 24 klatki w czasie jednej sekundy. Najłatwiej taki efekt opisać na przykładzie fotografii. Wszyscy pewnie znacie coś takiego jak czas naświetlania zdjęcia.
Im krótszy czas naświetlania, tym rozmycie ruchu jest mniej widoczne. Im dłuższy czas naświetlania, tym rozmycie ruchu jest bardziej wyraźne. Dokładnie to samo dotyczy filmu. Im większy kąt otwarcia migawki kręcącej się przed negatywem, tym większe rozmycie. Im mniejszy kąt otwarcia, tym ruch jest ostrzejszy. Popatrzcie, tutaj ustawiłem mniejszy czas naświetlania. Ruch mojej ręki jest wyraźny i ostry. Tutaj ustawiłem ten filmowy czas naświetlania. Ruch jest zauważalnie bardziej rozmyty. Przyjęło się uważać, że aby uzyskać miły dla oka czas naświetlania, należy w kamerze filmowej utrzymać poziom otwarcia migawki na 180 stopniach, czyli w połowie. Przekładając to na zrozumiałą nomenklaturę fotograficzną, gdy kręcimy lustrzanką w 24 klatkach na sekundę, należy ustawić czas naświetlania na 1/50 sekundy. Gdy kręcimy w 30 klatkach na 1/60 sekundy, w 40 na 1/80 i tak dalej. Zawsze mnożymy razy 2. Zasada ta jest często łamana, ale tylko ze względów artystycznych. Jeśli widzicie na przykład jakąś scenę walki, która jest niezwykle ostra i wyraźna, to bardzo prawdopodobne, że operator zrezygnował ze standardowego ustawienia migawki, pozwolił sobie ją przymknąć, dzięki temu uzyskał taki, a nie inny efekt.
And here we go.
Przejdźmy do rzeczy mniej istotnych, ale również związanych z filmem. Pierwsza z nich to aspect ratio, czyli tak zwany współczynnik kształtu obrazu. Na pewno kojarzycie te czarne pasy. Jedni je lubią, inni wyklinają. Moja rada jest taka, żeby je po prostu zaakceptować i ich nie zmieniać. Aspect ratio to coś nieodłącznie związanego z filmem i czarne pasy są efektem technologicznych kompromisów, aby widz mógł obejrzeć film w pełnej krasie, a nie obcięty. W kinie siłą rzeczy ich nie widzimy, bo ekrany są dostosowane do wyświetlania szerokiego obrazu o filmowym aspect ratio. Nasze domowe sprzęty już nie do końca. Skąd się to wszystko w ogóle wzięło? Czas na trochę historii, ale nie uciekajcie, nie będzie źle. Dawniej filmy były wyświetlane w znanym wszystkim niemal kwadratowym aspect ratio 4:3, które można zapisać również jako 1/33 na 1. Niezależnie od zapisu oznacza to po prostu stosunek boków obrazu. Format ten został przez wszystkich zaakceptowany i otrzymał nazwę formatu Akademii. Większość starych filmów jest wyświetlana właśnie w taki sposób. Zmiana nastąpiła w latach 50., gdy pojawiły się telewizory. Pewnie wielu z Was pamięta, albo i nawet jeszcze posiada stare odbiorniki dostosowane do wyświetlania obrazów w formacie 4:3. Dlatego wszystkie stacje telewizyjne przez bardzo długi czas nadawały obraz w takim też formacie. Popularność telewizorów spowodowała, że zaczęto poszukiwać zmian w kinie, takich, które zachęciłyby ludzi do przychodzenia na seanse, a nie oglądania wszystkiego w telewizji. Wtedy właśnie zaczęto wprowadzać do kin szerokie proporcje ekranów. Upraszczając i skracając historię, zaczęły się pojawiać różne bardziej i mniej dziwne formaty, jak bardzo szeroki format 2,76 na 1, który występuje w filmie Ben Hur. Popularny stał się tzw. CinemaScope ze stosunkiem 2,35 na 1. Obecnie najczęściej stosowane formaty to 1,85 na 1 i 2,39 na 1.
Te wszystkie cyferki to czyste technikalia, nie miejsce i czas na nie. Często filmy kręcone są obiektywami anamorficznymi, które na negatywie spłaszczają obraz, a później w czasie projekcji w kinie są rozciągane, dając efekt śliczny, szeroki i pełen szczegółów. Z tego wszystkiego istotny jest dla Was tylko fakt, że te cudowne formaty świetnie pasują na ekrany kinowe, a już nie do końca na nasze telewizory czy monitory. Stąd pojawiają się czarne pasy, powodując, że możemy obejrzeć film w pełnej krasie. Niestety niektóre telewizory posiadają beznadziejne funkcje dostosowywania obrazu tak, aby wypełniał cały ekran, tym samym ucinając część wyświetlanej przestrzeni. Dawniej nazywało się to pan and scan. Obecnie pewnie otrzymuje różne smart nazwy, ale jedno jest pewne. Jeśli chcecie obejrzeć film takim, jakim zamierzyli sobie jego twórcy, to wszystkie te dziwne funkcje natychmiast wyłączcie.
So you're the Jew hunter.
That's a bingo!
Ostatnią rzeczą, o której warto wspomnieć, jest kręcenie filmu na filmie, czyli po prostu na negatywie. Obecnie przestaje być to aspektem typowym dla kinematografii, bo wiele filmów powstaje już w cyfrowym zapisie. Tym niemniej masa twórców nadal kręci na negatywie. Daje to przede wszystkim niesamowitą plastykę obrazu, która jest nie do podrobienia przez cyfrę. Różnic między negatywem a cyfrą jest więcej, jednak to temat na inny materiał. Koniec końców przeszliśmy przez większość najważniejszych aspektów, które wpływają na to, że film wygląda jak film. Oczywiście trzeba pamiętać, że nadal najważniejsza jest praca całej ekipy na planie i to, w jaki sposób nakręcimy nasz film, a nie jak technicznie to wykonamy. Tym niemniej, jeśli myślimy o tym wielkim kinie, to właśnie wspomniane tutaj zasady powodują, że osiągniemy coś, co można nazwać filmowym wyglądem.